Powiedz mi, Tadeuszu, co zadecydowało o tym, że podjąłeś decyzję o opuszczeniu strajku?
To nie było moje środowisko. W momencie, kiedy wiozłem tą żywność, kiedy zorientowałem się, jak sytuacja wygląda, kiedy widziałem, że jest kierownictwo regionu, moje, moje, moje kontakty, moje możliwości działania głównie były nie wśród robotników, nie na kombinacie i na dodatek w centrum Krakowa. Także ja rozmawiałem o tym z Jackiem Rakowieckim przede wszystkim, jak, jak sobie wyobrażamy dalszą działalność właśnie tą pozastrajkową. I po tej rozmowie, po namyśle doszedłem do wniosku, że, że pójdę do Mietka, że po prostu napiszę sobie pełnomocnictwa, które by mi się przydały, tak jak sobie to wówczas wyobrażałem, i pójdę z nimi do Mietka Gila, no i powiem mu, jaka, jak, jak widzę swoją rolę i spytam się go, czy, czy, czy czuje się, czy ma do mnie wystarczające zaufanie, żeby to podpisać, czy nie. To były pełnomocnictwa i na, między, do, do, to były pełnomocnictwa do reprezentowania zarządu regionu, jeżeli, Regionalnej Komisji Strajkowej w momencie, kiedy nie byłoby możliwości nawiązania kontaktu z nią, oraz były to pełnomocnictwa, to już nie pamiętam, jakie tam były szczegóły, ale, ale chyba było do, do wydawania ewentualnie oświadczeń czy coś takiego w imieniu, jeżeli nie byłoby możliwości ten, czy też do działania w imieniu Regionalnej Komisji Strajkowej, oraz pełnomocnictwa do przejmowania pieniędzy. Zarówno były to prawie że weksle na konkretne kwoty, to były kwoty tam, ale były także, było także takie generalne upoważnienie do przejmowania, do przejmowania gotówki bez, bez określenia kwoty. No i to było tak pod rząd, że tak powiem, i na zasadzie poszedłem, wtedy akurat nie miałem problemu z Mietkiem Gilem chyba znikającym, tak jak przy pełnomocnictwie do tego, żeby pojechać, żeby przywozić tą żywność. Poszedłem do Mietka, powiedziałem, słuchaj, jeżeli uważasz, że możesz to podpisać, no to, to, to podpisz z tego to, co uważasz, że ten. Mietek wziął, podpisał jedną stronę, bo to było chyba na dwóch stronach, podpisał, złożył te cztery czy pięć podpisów, e, podpisał wszystko. E, I, I w tym momencie bramą, boczną bramą, nie główną, bo ta główna była wstawiona w dodatku, tam już nie widziano z tym autobusem, więc też ktoś byłby bardziej boczną, bra- nie, nawet nie bramą, przepraszam, już przez, już, już przez płot, już przez płot wyszedłem, wyszedłem z kombinatu koło piętnastej, szesnastej, następnego dnia strajk był spacyfikowany.
Widzisz, widzisz, twój etos polega na tym, że ty przez płot ze strajku, a ktoś inny ma etos, że na strajk przez płot.
Tylko pytanie, co jest bardziej autentyczne. Co dzieje się z tobą dalej?
No więc wiesz, i, i, i to, to jest ten koniec tego, tego wątku kombinatu, dlatego że ja wyjeżdżałem z kombinatu i to też jakoś było wzmiankowane, chociaż nie wiem, czy, czy bardzo mocno konsultowane, ale i pierwsza rzecz, którą robię wychodząc z kombinatu, jadę do kurii i staram się, wiesz, no, staram się przekonać, że Macharski przyjechał na kombinat odprawić mszę świętą. No to oczywiście pan Macharski nie jest tym zainteresowany.
A w ogóle cię przyjął?
Nie, nie, nie przyjął mnie, nigdy się nie spotkałem z Macharskim osobiście. Przyjmuje mnie ksiądz kanclerz Fidelus, natomiast który widzi moje pełnomocnictwa i którego niesłusznie przez lata podejrzewam, że on był źródłem tego, że Służba Bezpieczeństwa wiedziała o tych pełnomocnictwach nie na zasadzie podejrzeń, tylko bycia w stu procentach przekonaną. To potem wrócimy do tego, ale tutaj najistotniejsze jest to, że ja tam spotykam Jacka Smagowicza.
To jest istotne, jeżeli chodzi o Fidelusa, mianowicie ty go podejrzewasz dalej, że on był źródłem tej informacji?
Nie, to znaczy ja wiem, kto był źródłem tej informacji i wątpię, że nie mam żadnych przesłanek, żeby sądzić, że, że było jeszcze dodatkowe źródło z tych dokumentów, które znam.
Fidelus był później proboszczem chyba w kościele mariackim.
Tak, w Bazylice, tak.
No i legendy krążą.
Legendy tak, no i mówię, i, i jako że w aktach Służby Bezpieczeństwa dzisiejszych znajduję to, że w, że w tamtym momencie mają zapisane nie na zasadzie, że mówi, że jest, że ten, tylko że jest pełnomocnikiem Gila, to z wiarygodnego źródła jest, byłem przekonany, że muszą, musieli mieć taką informację. Jako że niewiele osób w ogóle widziało te, sporo osób słyszało o tych pełnomocnictwach, niewiele widziało. Z tych, które widziały, takim wiarygodnym źródłem byłby Fidelus. Natomiast okazało się, że przekazał je człowieku, którego one były przekazywane. Oni mieli oryginały. Ale do tego dojdziemy, do tego dojdziemy. Do...
Dojdziemy, ale tego ci nie odpuszczę, to masz dokładnie opowiedzieć.
Okej, tak, tak, a nie, Grenioka mam tutaj na liście, bo ja mam teraz taką listę z nazwiskami, żeby nie zapomnieć.
No, dziś przyszedłeś ze spisanymi donosami, tak?
Tak, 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 tak.
No to, to mnie bardzo cieszy.
No, ale spotykam Jacka Smagowicza tam w przedsionku.
Znałeś go wcześniej?
Tak, oczywiście spotykaliśmy się czas od czasu. No, o Jacku chodziły zresztą legendy. No, Jacek, tak, Jacek był szefem komisji zakładowej w Polmozbycie, niezbyt ważną osobą w zarządzie regionu, ale spędzał tyle czasu w zarządzie regionu, szorując tam wszystkie wycieraczki, jak tylko mógł, że chodziły legendy, że rzekomo w Polmozbycie była kartka na, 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 na jego drzwiach. Kolega przewodniczący przyjmuje we wtorki i czwartki od godziny trzynastej do czternastej. Nie wiem, no tak, taką, tak, taka, takie, takie plotki o Jacku chodziły, ale ja nie miałem wtedy jakichś szczególnych y, Nie, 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 miał, nie byłem jakoś uprzedzony.
A co Jacek porabiał w tym zarządzie regionu?
Nie wiem, nie, nie, nic nie porabiał, no, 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 wyrabia, no starał się być.
Po prostu był. Być, rozumiem.
Tak, zaistnieć.
Czyli innymi słowy afiszował.
Afiszował. Co zresztą w ogóle w życiu robił najlepiej, według mnie. No ale, ale to wiesz, no, można być złośliwym w stosunku do ludzi i tak dalej, natomiast, natomiast ja jeszcze wtedy nawet nie miałem takiego krytycznego podejścia do Jacka, natomiast no, ono się wyrobiło i utrwaliło właśnie wtedy piętnastego, piętnastego grudnia. Tam niewiele brakowało, żebym go w tej kurii pobił.
A co takiego Jacek zrobił?
Jacek sobie stał, Jacek sobie siedział w momencie, kiedy mnie zobaczył, siedział sobie w tym przedsionku, tam prawie, że, nie wiem, prawie, że tak jak bezdomni siedzą obstawiony torbami, żeby móc siedzieć na stałe. Widać było, że tam jest zadomowiony.
Czyli zamienił Aleję Słowackiego, zamienił na Franciszkańską.
Tak, tak. I jak mnie zobaczył natychmiast radośnie, jak dobrze, że cię widzę, słuchaj, bo my musimy założyć, e, założyć zarząd regionu, komi, komitet strajk, regionalny zarząd regionu musimy odtworzyć. No mówię, Jacek, zaraz, no jesteś trochę na bieżąco, właśnie przyjechałem z kombinatu, Mietek Gil, wiesz, jak chcesz w komitecie, no świetnie, jesteś potrzebny, jedź na kombinat, Mietek Gil prowadzi strajk, przejął funkcję. A co ty taki dupek, Mietek Gil? My tutaj... I wiesz, no ja w tym momencie ruszyłem na niego, bo to już mnie nie interesowało gdzie i jak, to, to rozumiesz, jakie są wtedy emocje. I, w, i, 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 i dokładnie w tym momencie wchodzi ksiądz kanclerz Fidelus i, i chyba, nie wiem, czy się zorientował, chyba nawet się nie zorientował, co się dzieje, ale mówi, o, słyszałem, że pan z kombinatu, pan pewno głodny, proszę na obiad i tak dalej. Byłem bardzo kurtuazyjnie przyjęty, ale tylko właśnie na poziomie księdza kanclerza. I, i, i na tym się to skończyło.